Studenci zostaną zaproszeni do wczucia się w rolę przyszłego technologa winiarza podczas otrzymywania wina w domu. Każdy student będzie prowadził eksperyment samodzielnie, który będzie trwał około 6 tygodni. To wzbudzi u studentów poczucie sprawczości, kontroli i wpływu. Ponadto szkolenie, które poprowadzi specjalista z firmy, która dostarcza na rynek sprzęt i specjalistyczne oprogramowanie, pozwoli przygotować studentów, przyszłych absolwentów do pracy w środowisku firm i ze sprzętem przemysłowym. Jednym z założeń mojego projektu jest opracowanie i wdrożenie indywidualnych prac eksperymentalnych, gdzie do tej pory ćwiczenia z fermentacji etanolowej w produkcji wina prowadziłam w zespołach 4-5 osobowych, a teraz każdy student samodzielnie je wykona. To będzie wymagało od studentów dużego zaangażowania. Nauczą się rozwiązywać problemy, które pojawiają się w przemyśle podczas opracowywania nowego produktu. Ponadto nowym elementem będzie też szkolenie przez eksperta z przemysłu, z którym wykonają analizy chemiczne swoich otrzymanych produktów za pomocą urządzenia, które zostanie udostępnione na czas tego szkolenia. Celem mojego projektu jest podnieść jakość kształcenia studentów w trakcie realizacji przedmiotu biotechnologia ogólna. Zajęcia będą kładły nacisk na zdobycie tzw. umiejętności praktycznych. Szkolenie, które przeprowadzi ekspert z firmy, która jest światowym liderem wśród producentów sprzętu z przemysłu fermentacyjnego, wpłynie na interdyscyplinarność oraz aspekt praktyczny tych zajęć. Ponadto zaplanowałam także mini konferencję z panelem sensorycznym otrzymanych produktów, co uatrakcyjni przekazywanie treści przedmiotu oraz poprzez emocje i motywację wpłynie na większą efektywność procesu uczenia się.